Siemanko, witam w kolejnym openingu. No i dzisiaj otworzymy po prostu dwadzieścia kapsułek kandydata. E, Pretendenty i legendy zostały już otworzone. E, No i zobaczymy, e, co tutaj sypnie. Mm, Póki co powiedziałbym, bilans jest jeden do jednego. Jeden opening oddał, drugi nie. No i zobaczymy, co dziś się stanie. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów. Można tu fajnie zarobić, szukając craftów, bo strona nie wlicza cen naklejek do wartości skina. Z moim kodem RAFIKOS możecie odebrać do pięciu dolarów bonusu przy wymianie i plus trzydzieści pięć procent do wpłaty. No co, na pewno bym celował w jakiegoś mauza, jakiś Fluxo, mm, tutaj, no przede wszystkim holoski jakieś, nie? Dobra, no początek klasyczek. Mam nadzieję, że chociaż jedno holo dropnie i będę zadowolony fest. O kurde, o kurde, dobra, FaZe Clan złoto. Ech, nie wiem. Myślę, że już na plus jestem, znaczy na pewno jestem już na plus, więc bardzo przyjemnie. No i teraz wszystko, co jakby wypadnie, no to po prostu taktyczny proficik. Kurczę, ale super. Szkoda w sumie, że... O, mouse był. Szkoda tylko, że FaZe Clan, e, jakby jakiś mauzik. <laughs> To byłoby przyjemniej, no ale nic. Nie narzekamy, tylko się cieszymy. Dobra, Fluxo, tylko... Uuu, glitterek. Ym, no, na pew-, naprawdę tego mauza bym chciał, kurczę, jednego zgarnąć, to by było coś, ale no raczej, o, <laughs> no właśnie. No to zgarnąłem, dobra, ja zadowolony, dzięki. Okej, jeszcze dużo tych kapsuł zostało, więc no, mauziki. W sumie mauzy w papierze, spoko sprawa, nie? Mm, ten, żeby sobie zgarnąć je. Uuu, FaZe Clan znowu, on mnie lubi. I Fluxo było. Dobra, w sumie dużo tych kapsuł jeszcze. E, więc no, póki co mi te openingi no oddają. E, myślę, że jestem na plus z tych sześćdziesięciu kapsułek, które otwieraliśmy. Mm, całkiem przyjemnie, nie? Może jeszcze myślę nad taką bitwą, e, że wezmę ziomeczka i wygrany zgarnia wszystko, że będziemy otwierać kapsułki. Napiszcie, co o tym myślicie. No i dobra, możecie też łapeczkę zostawić. O, Greyhound. Ten przeleciał. Dobra, mamy małzisko, więc fajnie. Ten papier akurat przyjemny. No dobra, dobra, już leca... U, Team Liquid. Leciały te papiery, to już chcemy może coś innego? Hmm, no ale jak taki FaZe Clan na starcie dropnął, to nie wiem, czy tu jeszcze jakieś perspektywy są na coś yy, lepszego. Dobra, pyk. Otwieramy. No, kręć, kręć. Małzisko, o, małzisko chociaż. No dobra. Kapsuł na oko jeszcze z sześć. I czy coś nam poleci? FaZe Clan, no i Greyhoundzik. Ej, to w sumie da-, dało ten, to złoto i potem już taka lipa. O! No i czekajcie. A to glitter jest. Ale ładnie to wygląda, nie? Moim zdaniem te Mongolsy całkiem, całkiem spoczko wyglądają.
No git, niech będzie. Choć no, znając życie, to kosztuje strasznie mało i nie wiem, czy nawet kapsułkę zwraca. Jedną. No ale już kij z tym. Okej, było Ens w holo. O, a zgarniamy mongolsików. Ostatnie dwie kapsułki. No i proszę Państwa, czy zechcesz cosik nam sypnąć pod koniec? Ens. No i dobra, ostatnie. Proszę, no sypnij rzecz coś jeszcze. Tak, żeby ten opening był taki mocny. Dobra, Team Liquid. Idę zobaczyć szybciutko, ile, znaczy ile kosztują te rzeczy. Okej, ten Face Clown w złocie tylko trzy dychy w sumie kosztuje. To no, tam trochę na plus, ale nie aż tak. No i mauzy tam czterdzieści groszy, no ogólnie to lipka. Ile te mongolsy w brokacie? pięćdziesiąt groszy. Więc no, na plus, więc przyjemnie. No i koks.